Maruder!
Biedny, goni, goni, nie może dogonić. Tutaj wszędzie można wejść i można bardzo szybko spaść.
Dzień dobry, moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie razem z Babciusiem.
Dzień dobry.
Jesteśmy, moi drodzy, kilkanaście minut od centrum Vlory, w takim malowniczym, urokliwym miejscu. Klasztor Zaśnięcia Najświętszej Marii Panny, właściwie klasztor Marii Panny, ale często mylony z klasztorem Świętego Mikołaja, a ze względu tam na jakąś pisownię czy coś tam, nie pamiętam dokładnie. Na wyspie Zvernec się to znajduje, laguna się nazywa Narta i tutaj możecie spotkać, moi drodzy, bardzo duże ilości zasolenia wody, ale ona jest taka syfiasta, ta woda. Nie wiem, gdzie tu się teoretycznie tą sól wydobywa. W każdym razie są to tereny bardzo mocno, bardzo mocno zasolone i to powoduje, że gromadzi się tuż takie też unikatowe ptactwo.
Ale rybki tu pływają.
Tam macie kolonię flamingów, całą masę, tam byłam naprawdę, a tam wydaje mi się, że są no, pelikany, ze względu na to, że to jest inny kolor w ogóle ptactwa.
Tam, takie białe.
Tam widać, że to jest róż, a tam właśnie biel przebija. Oj, no. Idzie się taką kładką, jak widzicie, takim mostkiem. Przed nami jest ten klasztor taki różowy z jedną kopułą, który mam nadzieję sobie zwiedzimy, zobaczymy. No i taka atrakcja niedaleko centrum Vlory, jak będziecie mieli okazję, to warto się tu zapuścić.
Oczywiście wszechogarniający brud, proszę bardzo. Puszki, butelki. Wszystko jest tutaj do wyboru, do koloru. Papierki też, znaczy te plastikowe rzeczy jakieś. To jest znak rozpoznawczy, że jesteście w Albanii. Moi drodzy, z tego co widzę, to tutaj właśnie zaczyna się jakieś dla dzieci jakiś. Tak, właśnie mówię, że jakieś zaczyna się dla dzieci coś. Jakiś obóz, no. No, wygląda na stary i ma kopułę. O, jaki ładny klasztor. 1638 tu jest napisane. O, tam były jeszcze na górze jakieś freski, ale zniknęły.
Klasztor jest, moi drodzy, z wieku XIII. W czasach komunistycznych niestety został zniszczony, zaniedbany, zamknięty, właściwie nie zniszczony, tylko zamknięty. No a to, co widzicie, no tyle się uchowało. Całkiem ładnie to wygląda.
Tak wyglądają, moi drodzy, latające na wolności flamingi.
Ale piękne są.
Róż na niebie.
<laughs> I w takie różne kształty się układają.
No. I są teraz tutaj bliziutko. Przelatują na drugą stronę wyspy.
A ten jakiś jeden taki, co on taki niedolot?
<laughs> Tak, jeden jakiś taki biedny, goni, goni, nie może dogonić.
Maruder.
Moi drodzy, mamy tutaj bardzo stare groby. Cmentarz bezpośrednio przy
Ale patrz, takie litery,
1901 tu jest. Ten nie ma w ogóle, a nie ma tam.
greckie litery. Ma tam, ma.
Jaka to jest data? 1894.
No wśród tych grobów właśnie jest nagrobek
1931.
tutaj tej Marigo Posio, to jest to jest działaczka niepodległościowa, która podobno,
Jako pierwsza wyhaftowała flagę Albanii. Kolejny fun fact, widzicie te dzieciaki, co tutaj mieszkają po tych pokojach?
on nawet jakiś ojciec się przechadza.
Tak, jakiś pop.
No.
Mieszkają tutaj w tych to są byłe cele mnichów. Z tego co widzę, tam są łóżka dwupoziomowe, więc oni tam będą...
Te miejsca generalnie się zwiedza, ale ponieważ jesteśmy w okresie wakacyjnym, jest chyba pierwszy weekend wakacji, to powoduje, że niestety tam nie możemy wam tego pokazać, bo tam dzieciaki są rozlokowane.
Tak, jest kolonia jakaś. No, a tutaj chyba w tej głównej to jest popowy jakieś mieszkanie, bo tam wszedł pop. Krab w wodzie, widzicie? Krab w wodzie tutaj sobie majta rękami, nie wiem co on robi w sumie.
Jesteśmy, moi drodzy, kolejny punkt w obszarze Vlory. Zamek z III wieku przed naszą erą, należący do plemienia iliryjskiego. Potem przeszło to w ręce bizantyjskie, a później osmańskie, jako twierdza. No, jesteśmy na ruinach, bo tylko tyle się uchowało. Jeden z piękniejszych widoków w Albanii zobaczycie właśnie tutaj, na wybrzeże, na wyspy.
To jest właśnie Vlora, jakbyście nie wiedzieli.
Jest to ciągle w restauracji. Powinien tu być parking, ale niestety dojazdu tutaj w tej chwili nie ma.
Jest wszystko, niżej jest wszystko w remoncie, ale panów robotników nie widać.
Musicie zostawić samochód niżej. Tak.
Są taczki, maszyny, ale nikogo nie ma.
No ale jest sobota, może dlatego.
A no może sobota. Co ciekawe, zobaczcie, widzicie, ja nie wiem czy widzicie, tam jest droga Tą drogą myśmy jechali ostatnio i jak widzicie, i to jest górska droga, co chwilę serpentyny, szlaczki, nie wiadomo co, ale jadąc tą drogą macie cały czas widok właśnie, takie właśnie widoki macie, cały czas widoki na morze.
No. Jak jedziecie do Wlory z południa Europy, Albanii, tak.
Z Ksamilu, z południa Albanii, tak, do Ksamilu, to cały czas takie piękne widoczki są.
Tylko położam nogę.
A tutaj jest właśnie Vlora. Dwa kroki to jest jakieś 25 minut od Vlory.
Od centrum.
Trzeba jechać samochodem od centrum, żeby tutaj się dostać.
Mhm. Mimo że są tylko ruiny, to myślę, że warto. Choćby dla samych widoków.
Dla samych widoczków, no.
<laughs>
O, tutaj widzicie tą drogę? Właśnie tą drogą jechaliśmy tutaj do góry, żeby wjechać. Albania ma to do siebie charakterystyczne, że nie ma nigdzie jakichkolwiek zabezpieczeń, kompletnie nic. Tutaj trzeba wszędzie uważać, jak macie dzieci, to musicie trzymać te dzieci, bo zobaczcie, widzicie, nie ma tu zabezpieczeń, nic kompletnie. Tutaj można polecieć sobie w dół, żadnych barierek, niczego, żadnej taśmy, że gdzieś nie można iść, nie. Tutaj wszędzie można wejść i można bardzo szybko spaść. Nie wiem, czy widzicie, tam są kolejne mury od tego zamku. My jesteśmy tutaj, tu mamy jedne mury, tam są drugie mury, to wszystko był teren zamku.
To był chyba amfiteatr.
No, tak wygląda, bo to jest średnio...
Jest takie koło i taka zabudowa.
No, tak. Tak, i oni tam chyba go restaurują, dlatego to jest wszystko teraz no, niedostępne. Myśmy zaparkowali tam na dole, widzicie? I tu trzeba kawałeczek tego przejść. Normalnie można byłoby podjechać, tutaj jest parking, tu powinien być parking, ale jako że nie ma nigdzie szlabanów, ja chciałem sobie wjechać aż tutaj na górę, bo już tak wjeżdżaliśmy. Jak ktoś nie widział wcześniejszych odcinków, to niech sobie zobaczy, jak wjeżdżaliśmy na miejsca archeologiczne bezpośrednio pod same murki. Bo tu jest podejście takie od dołu. O, tutaj zaczyna się wejście do tego zamku. To jest wejście, tak, to jest wejście do tego zamku, stąd można pieszo pójść, tylko że tutaj nie ma gdzie zupełnie gdzieś zaparkować.
Tu pójdziecie,
Ja zaparkowałem tam, moi drodzy, na środku ulicy. Wąska ulica, a nie ma gdzie.
jest zamknięte.
Tak, z tej strony jest zamknięte do 2026 roku, do maja zdaje się, tak?
Tak, do maja, no.
A my idziemy tutaj do tego pięknego domu, tam jest taki fajny meczet, a my idziemy do tego pięknego domu, do restauracji, coś zjeść w takiej lokalnej knajpce.
Ale ładny dom.
Bardzo ładna knajpka.
Mamy, moi drodzy, przystawkę. Tutejszy chlebek sodowy, nazywa się kulacz. Dosyć ciężki. Ło! Dosyć ciężki, cieplutki, chyba prosto z pieca.
I gorący.
I jego się podaje tradycyjnie z masłem i dżemem, z fig. O, masełko przez nich ciupane.
Ten chleb jest dopiero co wypieczony.
Aha.
On jest gorący taki, że nie da się go...
Dlatego czekałeś na niego. Ale dżem pyszny. Bardzo dobry. Masło chyba też ich roboty, bo jakiś taki smak ma.
Jakby na kwaśnej śmietanie robione.
No.
Niespotykany taki mocno. Trochę lipa, że pan nie za bardzo rozmawia po angielsku.
O.
A najśmieszniejsze jest to, co wam chciałam powiedzieć, że w całej Albanii dogadacie się bez problemu po angielsku, gdziekolwiek nie pójdziecie. Starsi, młodsi, wszyscy mówią po angielsku. Gdzie w różnych innych krajach takich wysoko rozwiniętych europejskich czasami mamy z tym problem. Szczególnie w Hiszpanii na przykład, w Portugalii. Ludzie często nie mówią.
Albo we Francji.
A tam to już w ogóle nie. No, a tutaj się okazuje, że nawet starsi ludzie mówią.
Drugim daniem, które wziął Mati, jagnięcinka.
Jagnięcinka.
Wygląda bardzo zacnie. Ciekawe, czy będzie dobra. No i nie bylibyśmy sobą, gdybyśmy nie wzięli trochę pomidorów albańskich.
No,
Jest to sałatka nie grecka, bo nie chcieliśmy już fety, mamy dość już fety. Oliwki, żeby było śmieszne, widzę, że są.
ale często tak jest. Może nie zwróciłeś uwagi.
Tak?
Są nacięte, żeby było łatwiej jeść.
Nie, bez pestek ja mówię, że są.
Bez pestek?
No.
O, to pierwszy raz.
Zobaczmy pomidory. Pomidory wyglądają na zielone, jak widzicie, ale założę się, że są pyszne.
Dobra. Dużo soku, słodziutkie.
Dali nam,
Kawały szczypioru.
ma być z cebulą, a to są kawały szczypioru, no.
To jest dymka. Sałatki zwykle przychodzą nieprzyprawione niczym.
Ocet, uważaj, bo może lecieć mocno. Moi drodzy, dostaliśmy danie główne. To, co zamówiliśmy. O ludzie, to jest gorące, uważaj, jak się dotknie się tego.
Dobra.
Cała masa ryżu z kawałkami kurczaka, ale ten kurczak to jest jakiś strasznie,
To się nazywa pilaf. To nie jest kurczak, to jest jakiś inny ptak.
moim zdaniem młody kurczak, ale mogę się mylić. Wygląda jak kurczak. O, to jest ten, żołądek.
No właśnie jakieś podroby też dostaliśmy tutaj.
No, biorę je. Jak ten ryż smakuje?
Fajny, delikatny. Jakby w bulionie gotowany z tego mięska.
O, śmieszny.
Fajny smak taki, bardzo delikatny, dietetyczne takie danie, można powiedzieć.
Ale słony.
Ciekawe, słone, ale aromatyczne. Właściwie tu nic nie potrzeba więcej. Bo ryż jest sypki.
Malutki żołądeczek.
Mi to smakuje.
Moi drodzy, zjedliśmy, zapłaciliśmy 3950 leków, czyli to jest jakieś 190 zł, można powiedzieć, może nawet 180.
Za to wszystko, co widzieliście, ja uważam, że
Za to wszystko, co widzieliście. I chyba jeszcze wszystkiego wam nie pokazaliśmy, bo jeszcze dostaliśmy taki sos jogurtowy, 3 napoje.
tak, tego chyba tak.
To takich rzeczy nawet wam nie pokazywaliśmy, więc jest to bardzo tanio.
Dokładnie i niestety zostało jeszcze jedzonko, bo się nie dało tego zjeść.
Ta patelnia ryżu, po prostu no, połowę tego ryżu zjedliśmy, nie daliśmy rady drugiej połowy tego ryżu zjeść.
Najsłabsze te jagnięce, te combry, bo niektóre kawałki dobre, a niektóre żelaste, tam mało było do jedzenia, więc jakby co to, my wam generalnie jagnięciny tutaj nie polecamy, bo słabo to wypada.
No, były takie jakieś żylaste. Ale kozina za to bardzo dobra była.
No, <laughs> dobrze.
Jadłem 2 razy i bardzo mi smakowała. Słuchajcie, jeszcze jedna ważna rzecz, tip taki, jak jedziecie do Albanii, Nie kupujcie leków w Polsce, nie opłaca się.
O, miałam to też powiedzieć.
Lepiej euro wziąć ze sobą albo płacić kartą, aczkolwiek kartą, szczególnie we Wlorze i okolicach, bardzo rzadko gdzie można płacić w ogóle.
Chcą gotówkę, no.
Tylko i wyłącznie gotówką można płacić, więc musicie mieć albo euro, albo leki, ale leków w Polsce nie kupujcie.
I co dziwne, przelicznik na euro dużo lepiej się opłaca niż
Tak,
z leków na ten.
tak, opłaca się wziąć, moi drodzy.
Niż kupowanie leków, o tak chciałam powiedzieć.
Tak, opłaca się wziąć euro, 100 euro to jest, nie, przepraszam, 100 leków to jest 1 euro, więc to się opłaca. I co jeszcze mamy powiedzieć? A właśnie, i musicie uważać na płatności kartą, bo niestety nie wszędzie przyjmują
Ale to dopiero we Wlorze mamy taki problem.
we Wlorze, tak.
Wcześniej było normalnie. I w Ksamilu, i w Sarandzie, i w Tiranie, wszędzie karta nie była problemem. Tutaj troszeczkę jest problem. Nawet jak mają terminal, to pani mówiła, nie możesz zapłacić gotówką. <laughs>
No i co wtedy zrobić? No trzeba zapłacić gotówką.
No, także to wam tylko a propos takich właśnie tipów podaję. A ruszamy w dalszą drogę.
Dobra, to lecimy dalej. I moi drodzy, jesteśmy teraz po drugiej stronie. Zobaczcie, tam jest molo i tam jest ta zatoka Wlory. To wszystko to jest Albania lądowa, to jest taka potężna zatoka, wejście do morza jest tam. Tutaj jak widzicie z tej strony jest plaża z piaskiem. Bardzo, bardzo płytko tutaj jest. Jest piasek, nie ma kamieni tutaj. Jest piasek i zobaczcie, widzicie te fale? Te fale tam się tworzą tylko dlatego, że tam jest po prostu płytko. Czyli mamy tutaj z brzegu jest troszeczkę głębiej się robi, potem robi się prawie płytko, dlatego tam się fale tworzą.
Patrzcie na tego faceta tam.
Słuchajcie, albo tam jest tak płytko, albo Agnieszka nauczyła się chodzić po wodzie. Wygląda, jakby chodziła po wodzie. Moi drodzy, godzina 21 dochodzi i właściwie dopiero teraz zaczyna się tutaj życie. Zobaczcie, co się dzieje na ulicy. Korki niesamowite, policja kieruje ruchem, to jest jedno takie z głównych rond tutaj.
A zaraz będzie pewnie 10. stopień zasilania i wszystko padnie.
Tak, co ciekawe, to właśnie tutaj co chwilę, szczególnie wieczorami, wywala prąd w różnych częściach. Moim zdaniem mają po prostu niedobory prądu i dlatego co jakiś czas na tak średnio co godzinę, co 2 godziny, na jakieś 10 minut jest brak prądu. Więc trzeba się na to przygotować. Nie jest to może jakoś super uciążliwe. Internet w komórce działa wtedy, ale to trzeba brać pod uwagę właśnie, że tutaj czasami są niedobory prądu. O 18 z minutami to nie było tyle ludzi, nie było takiego tłoku. W tej chwili jest cała masa ludzi. Zobaczcie, kawiarnie, restauracje. Jeszcze są wolne miejsca.
Jeszcze mam wrażenie, że nie rozpoczął się całkiem sezon turystyczny tutaj. Bo jest wprawdzie trochę turystów, ale mimo wszystko chyba jeszcze to nie jest ten sezon turystyczny.
Dziękujemy za dzisiaj, za cały ten nasz tour albański. To jeszcze oczywiście nie jest koniec. Także jeżeli chcecie, to wróćcie sobie do poprzednich odcinków. Czekajcie na kolejne. I pa!
Na razie, pa!